Witajcie, moi drodzy widzowie, w kolejnym odcinku Wiadomości z Wielkiej Brytanii na kanale Stacja Emigracja. Ja mam na imię Robert i już teraz zapraszam Was do subskrypcji, polubienia dzisiejszego nagrania i oczywiście włączenia się do dyskusji. Dzisiejsze wiadomości zacznijmy od tego, że francuska nadwyżka w handlu z Wielką Brytanią powoli topnieje. W latach 2018-2023 nadwyżka Francji w handlu z Wielką Brytanią spadła o niemal 20%, informują francuskie media. Powołują się one na opublikowane w piątek badanie Dyrekcji Generalnej do Spraw Celnych, która przypisuje niekorzystny dla Paryża trend wyjściu Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej. W ciągu tych 5 lat bilans handlowy Francji z Wielką Brytanią spadł o 2,5 miliarda euro do poziomu 9,6 miliarda euro. Autorzy raportu zwracają uwagę, że dane obejmują zarówno okres, kiedy Wielka Brytania była członkiem Unii Europejskiej, czyli lata 2018 i 2019, jak i niemal 3 lata po Brexicie, który nastąpił 31 stycznia 2020 roku. Mimo istotnego spadku wymiana z Londynem pozostaje w omawianym okresie źródłem największej nadwyżki handlowej Paryża w relacjach z którymkolwiek z państw świata. Francuska Dyrekcja Generalna do Spraw Celnych stawia tezę, że wyjście Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej, a następnie z obszaru celnego 1 stycznia 2021 roku zmusiło większość europejskich firm, które importowały brytyjskie produkty, do ponoszenia dodatkowych kosztów związanych z cłami. W rezultacie wiele towarów przechodzi odprawę celną we Francji, zanim trafią do innych państw Unii Europejskiej. Autorzy raportu podkreślili, że w efekcie we wszystkich produktach handlowych import rósł szybciej niż eksport. Tutaj mamy 5,5 miliarda euro wobec 3 miliardów euro. Rola swoistego hubu, która w tej sytuacji przypadła Francji, w połączeniu ze wzrostem importu brytyjskiej jagnięciny, łososia i sera cheddar miały szczególnie istotny wpływ na bilans w odniesieniu do produktów rolno-spożywczych, napisano w dokumencie. Autorzy raportu podkreślili zarazem, że saldo wymiany przemysłowej również ucierpiało z powodu spadku eksportu biżuterii z Francji. Satysfakcjonujące dla francuskich władz były natomiast wyniki dwustronnej wymiany, jeśli chodzi o branżę transportową, głównie lotniczą i motoryzacyjną, a także w sektorze maszynowym. Francuska Dyrekcja Generalna do Spraw Celnych zwróciła zarazem uwagę, że po Brexicie Londyn przekierował swój handel do krajów spoza Unii Europejskiej. W latach 2020-2023 Udział unijnych państw w brytyjskim imporcie spadł z 52 do 40%, podczas gdy udział Chin wzrósł z 9 do 13%, a Stanów Zjednoczonych z 9 do 12%. Niemieccy przemytnicy organizują przerzuty przez kanał La Manche. Berlin zapowiada kary. Londyn i Berlin podpisały umowę umożliwiającą karanie niemieckich przemytników ludzi organizujących transport migrantów przez kanał La Manche do Wielkiej Brytanii. Jak dotąd niemieckie prawo nie przewidywało sankcji za przemyt ludzi do krajów spoza Unii Europejskiej. Na podstawie nowej umowy międzyrządowej Niemcy wprowadzą przepisy stanowiące, że działalność taka jest oczywistym przestępstwem. Brytyjska minister spraw wewnętrznych Yvette Cooper uznała, że to przełomowe porozumienie i ułatwi ono walkę z gangami organizującymi przerzuty migrantów w małych łodziach. Trwających parę miesięcy śledztwo dziennikarskie BBC ujawniło, że niemieckie gangi mają znaczący udział w przemycie ludzi przez kanał La Manche, a centrum tych operacji znajduje się w położonym na zachodzie Niemiec mieście Essen. Ponad 33 tysiące migrantów przepłynęło kanał La Manche w 2024 roku, a podczas przepraw zginęło ponad 70 osób. W 2023 roku w małych łodziach kanał przepłynęło około 29 tysięcy osób. W rekordowym natomiast 2022 roku ponad 52 tysiące migrantów usiłowało przedostać się z Francji do Wielkiej Brytanii przez kanał La Manche. W 2021 natomiast 27 osób zginęło po zatonięciu łodzi z migrantami w pobliżu Calais. Ambasador Niemiec w Londynie Miguel Berger powiedział, że w praktyce już teraz przemycanie łodzi do Wielkiej Brytanii przez niemieckie gangi jest nielegalne, ponieważ migranci muszą być transportowani przez Francję lub Belgię. Jesienią 2021 roku Francja i Wielka Brytania podpisały porozumienie o wspólnej walce z nielegalnymi przeprawami migrantów. Paryż na mocy tej umowy zwiększył swoje siły bezpieczeństwa na kanale o 40%. Nielegalne przeprawy migrantów przez kanał La Manche przez kilka lat były źródłem napięć między Paryżem a Londynem. Wielka Brytania wypłaci miliony funtów odszkodowań ofiarom zakażenia wirusem HIV. Brytyjski rząd poinformował, że pierwsze z tysięcy ofiar, które zostały niestety zakażone w latach 80. ubiegłego wieku wirusem HIV, dostaną w najbliższych dniach odszkodowania. Zapowiedziano, że pierwszych 10 osób uzyska łącznie ponad 13 milionów funtów. Żadna kwota odszkodowania oczywiście nie może w pełni zaradzić cierpieniu będącemu rezultatem tego skandalu, ale mamy nadzieję, że dowodzi, iż robimy wszystko, co w naszej mocy, aby zapewnić znaczną rekompensatę osobom zarażonym, powiedział minister gabinetu Nick Thomas Symonds. Ponad 30% osób zaraziło się wirusowym zapaleniem wątroby i wirusem HIV Jest to ludzki wirus niedoboru odporności w rezultacie zabiegów medycznych. Były to dwie grupy pacjentów: osoby, które otrzymały transfuzję zakażoną krwią oraz chorzy na hemofilię, którym podawano wykonane z zakażonej krwi preparaty krwiopochodne. Eksperci badający brytyjską falę zakażeń WZW typu C i HIV stwierdzili, że w latach 70. i 80. brytyjska Państwowa Służba Zdrowia pobierała krew od dawców z grupy podwyższonego ryzyka, takich jak więźniowie i narkomani. Podkreślili oni również, że władze nie wstrzymały importu produktów krwiopochodnych. Dodatkowo, mimo iż ryzyko zakażenia tą drogą było znane od 1982 roku, aż do końca 1985 preparatów krwiopochodnych nie podawano zabiegom służącym wyeliminowaniu wirusa HIV. W efekcie zakażeń zmarło ponad 3000 osób. Rząd brytyjski już teraz poinformował, że kilka pierwszych osób zaakceptowało przedstawione im oferty odszkodowań i może otrzymać wypłaty w najbliższych dniach. Kolejną grupę poproszono o złożenie wniosku o odszkodowanie. Na ich wypłatę brytyjski rząd przewidział łącznie 11,8 miliarda funtów. Agencja Reutera zauważyła, że odszkodowania zaczną być wypłacane w tym samym czasie, gdy rząd Partii Pracy walczy z sięgającą 22 miliardy funtów czarną dziurą w finansach publicznych, o którą premier Keir Starmer obwinił oczywiście swoich poprzedników. Wirusa HIV wyizolowano po raz pierwszy w 1983 roku. Choć zdaniem naukowców miał on jeszcze w latach 60. dotrzeć na Wyspy Karaibskie, a u progu lat 70. trafić do USA. Pierwszy test służący do wykrywania wirusa pojawił się w 1985 roku. A teraz coś, co możemy powiedzieć, że znamy z własnego podwórka w Polsce. Ponad 700 urządzeń zginęło w brytyjskim resorcie obrony. Ponad 700 telefonów, komputerów i pamięć USB zaginęło w 2023 roku z obiektów należących do brytyjskiego Ministerstwa Obrony, podała w piątek stacja BBC. Ponadto w ciągu dwóch ostatnich lat zostały skradzione lub zagubione pistolety i karabiny, w tym broń z czasów jeszcze I wojny światowej. Wśród utraconych w 2023 roku przedmiotów znalazły się m.in. wyłączony już z użytku pistolet Luger, pistolet maszynowy Sten z czasów II wojny światowej oraz pistolet Glock 19. Dwa zaginione karabiny SA-80 oraz niemiecki karabin maszynowy z I wojny światowej zostały później odnalezione. Dane dotyczące zagubionej lub skradzionej w 2024 roku broni palnej nie zostały ujawnione. BBC podało też, że liczba zaginionych w Departamencie Telefonów wzrosła ze 101 w 2023 roku do 159 w 2024.
zaś nośników pamięci USB z 20 do 125. Jednocześnie spadła liczba zgubionych lub skradzionych laptopów ze 176 do 138. W ciągu ostatniego roku resort utracił też 25 komputerów stacjonarnych. Dane dotyczące utraty ujawniła partia Liberalni Demokraci. Jak podaje BBC, zdaniem polityków z tego właśnie ugrupowania straty są głęboko niepokojące, zwłaszcza w dobie zaostrzonych napięć w kwestiach bezpieczeństwa na całym świecie. Ugrupowanie wezwało do pilnego dochodzenia w sprawie przyczyn zaginięć oraz do podjęcia skutecznych działań zapobiegawczych. Rząd poinformował również, że wdrożył solidną politykę i procedury zapobiegające stratom i kradzieżom. Podsekretarz stanu do spraw sił zbrojnych Luke Pollard powiedział, że departament traktuje bezpieczeństwo związane z bronią bardzo, bardzo poważnie, a wszystkie straty i kradzieże są w pełni i rygorystycznie badane. Najbliższe miesiące w UK pod znakiem skoków cen w sklepach. Mieszkańcy powinni się przygotować. Wszystko, słuchajcie, będzie coraz droższe. Najbliższe miesiące w Wielkiej Brytanii będą stały niestety pod znakiem dużych skoków cen w sklepach w całym kraju. Według prognoz praktycznie wszystko będzie droższe, co jest reakcją firm na zmiany finansowe zarządzone przez władze brytyjskie. I znów BBC informuje, że brytyjskie firmy przygotowują się na podwyżki cen w najbliższych miesiącach, co jest efektem wzrastających kosztów operacyjnych i wyższych podatków. Organizacje takie jak British Chambers of Commerce, BCC, ostrzegają, że rosnąca inflacja oraz nowe regulacje podatkowe stanowią poważne wyzwanie dla przedsiębiorców w całym kraju. Według badań BCC aż 55% firm planuje podnieść ceny swoich produktów i usług w ciągu najbliższego kwartału. Wśród głównych powodów wymieniają wzrost składek na National Insurance oraz zwiększenie National Living Wage, które wejdzie w życie od kwietnia 2025 roku. Prowadzone przez rząd zmiany, takie jak wzrost National Insurance Contribution, tzw. NIC, z 13,8% do 15%, wywołują mieszane reakcje wśród przedsiębiorców. Niektórzy właściciele firm jak Kevin McNamee z Deroy Group twierdzą, że podwyżki te mogą prowadzić do zwolnień i ograniczenia inwestycji. Mimo tych trudności niektóre branże wykazują odporność na zmieniające się warunki ekonomiczne. Irene Hayes, dyrektor Hayes Travel, zauważyła, że sektor turystyczny radzi sobie całkiem dobrze, a liczba rezerwacji wzrosła o 22% w porównaniu do ubiegłego roku. Podkreśliła również jednak, że zarządzanie kosztami jest kluczowe w obliczu wyższych wydatków na płace i podatki.
Eksperci przewidują, że w nadchodzących miesiącach firmy będą zmuszone do zwiększenia wydajności, aby zminimalizować wpływ rosnących kosztów. Przedsiębiorcy szukają sposobów na redukcję zatrudnienia lub optymalizację procesów, co może pomóc w utrzymaniu konkurencyjności na rynku. Pomimo trudnej sytuacji gospodarczej, firma audytowa KPMG prognozuje, że wzrost gospodarczy w Wielkiej Brytanii przyspieszy w bieżącym roku. Zdaniem analityków wzrost dochodów gospodarstw domowych oraz niższe stopy procentowe mogą stymulować konsumpcję i ożywić rynek. Jednak istnieje ryzyko, że wyższa inflacja będzie trwała dłużej, co utrudni sytuację wielu przedsiębiorcom. Brytyjski rząd broni swojej polityki, twierdząc, że nowe regulacje przyniosą stabilność gospodarczą. Rzecznik Skarbu Państwa zapewnił, że ponad połowa pracodawców nie odczuje wzrostu kosztów związanych z NICS. Jednocześnie rząd deklaruje działania mające na celu pobudzenie inwestycji i poprawę warunków dla biznesu. Rząd Wielkiej Brytanii wycofuje się z zakazu. Kontrowersyjny ban nie będzie jednak funkcjonował do odwołania. Rząd Wielkiej Brytanii zrezygnuje z wprowadzenia kontrowersyjnego zakazu, który miał poprawić notowania klimatyczne kraju. Po tej decyzji mieszkańcy wysp nie powinni się już martwić banem, przynajmniej do czasu nowej władzy i ewentualnych zmian w politycznym podejściu do sprawy. Jak podaje The Guardian, rząd Wielkiej Brytanii ogłosił, że wycofuje się z planowanego do 2035 roku zakazu sprzedaży nowych kotłów gazowych. Decyzja ta oznacza, że właściciele domów nie będą zmuszeni do wymiany urządzeń grzewczych na bardziej ekologiczne alternatywy, jak na przykład pompy ciepła. Poprzedni rząd zapowiadał ambitne kroki na rzecz redukcji emisji dwutlenku węgla, wskazując na ogrzewanie jako jedno z największych winowajców. W 2021 roku ogrzewanie domów odpowiadało za 18% emisji gazów cieplarnianych w kraju. Wycofanie planów zakazu kotłów gazowych spotkało się z krytyką ze strony naukowców i organizacji ekologicznych, które uznają to za krok wstecz w walce ze zmianami klimatycznymi. Chociaż zakaz został odwołany, rząd planuje wprowadzić minimalne standardy energetyczne dla nowo budowanych domów. Według najnowszych informacji nowe budynki mogą być wyposażone w technologie niskoemisyjne, takie jak pompy ciepła czy panele słoneczne. Jednak przepisy nie będą ich stricte wymagać. Zamiast tego deweloperzy będą jedynie zachęcani do stosowania takich rozwiązań. Rząd postanowił przedłużyć program dotacji na instalację pomp ciepła, oferując granty w wysokości do 7,5 tysiąca funtów. Inicjatywa ta ma na celu zwiększenie liczby instalacji tych urządzeń w brytyjskich domach.
Choć obecnie technologia ta cieszy się znacznie mniejszą popularnością niż w innych krajach europejskich. Krytycy ostrzegają, że złagodzenie standardów w budownictwie może prowadzić do wyższych kosztów eksploatacji nowych domów. Brak obowiązkowych wymagań dotyczących paneli słonecznych czy też innych ekologicznych technologii może przerzucić koszty transformacji energetycznej na właścicieli nieruchomości zamiast na deweloperów. Podczas gdy kraje takie jak Norwegia czy Niemcy dynamicznie rozwijają technologię pomp ciepła, Wielka Brytania pozostaje w tyle. W Norwegii liczba pomp ciepła wynosi 635 na 1000 gospodarstw domowych, podczas gdy w Wielkiej Brytanii jest to zaledwie 15. Eksperci wskazują, że jasne i stabilne polityki mogłyby znacząco poprawić ten wynik. Rząd w UK stworzy nowy tzw. NCS. System ma zaspokoić potrzeby wszystkich osób potrzebujących opieki. Rząd brytyjski przygotuje nowy system NCS, czyli Narodowy Usług Opieki Społecznej. Ma on zaspokoić potrzeby wszystkich osób potrzebujących specjalistycznej opieki. Trzeba będzie jednak na niego jeszcze trochę poczekać. Jak informuje BBC, system opieki społecznej w Anglii od lat boryka się z wieloma problemami, w tym niedofinansowaniem, brakami kadrowymi oraz rosnącym zapotrzebowaniem wynikającym z coraz starszego społeczeństwa. Rząd zapowiada reformy, które mają doprowadzić do stworzenia nowego National Care Service, czyli właśnie NCS. Jednak pierwsze konkretne rozwiązania pojawią się dopiero w 2026 roku, a całość zmian ma być gotowa w 2028. Celem tych reform jest stworzenie ogólnokrajowego systemu opieki społecznej, który będzie odpowiadał na potrzeby zarówno osób starszych, jak i osób z niepełnosprawnościami. Minister zdrowia Wes Streeting zapowiedział, że reforma ma być ponadpartyjnym projektem, który przetrwa kolejne rządy, podobnie jak na przykład NHS. Reforma opieki społecznej została powierzona niezależnej komisji pod przewodnictwem członkini Izby Lordów Louise Casey, która znana jest z pracy nad trudnymi tematami, takimi jak bezdomność czy reforma policji. Komisja ma przedstawić wstępne rozwiązania w 2026 roku, ale pełny plan finansowania i organizacji systemu pojawi się dopiero w 2028 roku. Zdaniem wielu ekspertów to zdecydowanie za późno. Aktualny system opieki społecznej jest na skraju wydolności. Szacuje się, że około 2 miliony osób w Anglii ma niezaspokojone potrzeby opiekuńcze, a braki kadrowe wynoszą ponad 130 tysięcy miejsc pracy. Wiele rodzin zmaga się z koniecznością samodzielnego finansowania opieki, co prowadzi niekiedy do sprzedaży domów, by pokryć te koszty.
Organizacje takie jak King's Fund czy Age UK podkreślają, że obecne terminy są zbyt odległe. Wielu ekspertów uważa, że istnieje już wystarczająco dużo danych i propozycji, by rozpocząć reformę natychmiast. Przeciąganie prac komisji może prowadzić do dalszego pogłębienia się kryzysu opieki społecznej. Rząd obiecał dodatkowe 86 milionów funtów na poprawę sytuacji osób starszych i z niepełnosprawnościami w ich domach. Środki te mają pomóc w dostosowaniu mieszkań do potrzeb opiekuńczych, co ma zmniejszyć liczbę hospitalizacji i zwiększyć samodzielność podopiecznych. W planach są również szkolenia dla pracowników opieki oraz lepsze wykorzystanie technologii. Chociaż zapowiedź reform oczywiście budzi nadzieję, jej odległy termin wdrożenia budzi z kolei wątpliwości. Wiele rodzin i organizacji opiekuńczych obawia się, że do 2028 roku sytuacja może się jeszcze bardziej pogorszyć. Tymczasem potrzeby społeczne wymagają natychmiastowych działań, które mogą przynieść ulgę tysiącom osób już teraz, a nie za 2 lata. W UK rośnie zagrożenie terrorystyczne. Służby wzmacniają ochronę w kluczowych miejscach. Przedstawiciele służb bezpieczeństwa Wielkiej Brytanii tłumaczą, że w kraju niebezpiecznie rośnie poziom zagrożenia terrorystycznego. Już teraz wzmacniana jest ochrona w kluczowych miejscach w kraju, szczególnie w popularnych punktach turystycznych. Jak informują brytyjskie media, służby bezpieczeństwa Wielkiej Brytanii wzmocniły działania zapobiegawcze w obliczu obaw o potencjalny atak terrorystyczny. Po tragicznym incydencie w Nowym Orleanie, gdzie kierowca powiązany z Państwem Islamskim wjechał samochodem w tłum, zabijając 15 osób, policja oraz MI5 oceniają, że ryzyko zamachu na terenie Zjednoczonego Królestwa jest znaczące. Eksperci do spraw bezpieczeństwa zwracają uwagę, że miejsca o szczególnym znaczeniu turystycznym i historycznym mogą być celem ataków. Chris Phillips, były szef National Counter-Terrorism Security Office, podkreśla, że Wielka Brytania posiada setki takich lokalizacji. Dlatego działania ochronne skoncentrowano przede wszystkim na popularnych atrakcjach turystycznych. Atak w Nowym Orleanie oraz wcześniejszy incydent na niemieckim jarmarku bożonarodzeniowym, w Magdeburgu budzą obawy przed falą zamachów. Phillips zaznacza, że wydarzenia te mogą stać się wzorem dla kolejnych ataków, a wybór turystycznych lokalizacji nie jest przypadkowy. Władze brytyjskie prowadzą obecnie ponad 600 dochodzeń związanych z potencjalnymi zagrożeniami terrorystycznymi. Na radarze rządu znajduje się około 3000 osób uznanych za ekstremistów. W ciągu ostatniego roku policja udaremniła 3 zamachy w zaawansowanej fazie przygotowań, z czego 2 miały charakter islamistyczny, a jeden był związany z ekstremizmem skrajnie prawicowym. Decyzje dotyczące zwiększenia środków ochronnych są trudne, ponieważ obejmują wybór miejsc, które należy szczególnie zabezpieczyć. Phillips zwraca uwagę na delikatną równowagę pomiędzy ochroną obywateli a zachowaniem ich wolności.
Jak podkreśla, kluczową rolę odgrywa skuteczny wywiad, który pozwala zapobiegać atakom na bardzo wczesnym etapie. Współpraca między Wielką Brytanią a Stanami Zjednoczonymi w zakresie walki z terroryzmem jest tutaj kluczowa. Wspólne działania pozwalają na identyfikację zagrożeń oraz wymianę informacji wywiadowczych. Phillips podkreśla, że jednym z najtrudniejszych wyzwań jest zatrzymanie osób, które już podjęły działania mające na celu przeprowadzenie zamachu. Moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wydanie wiadomości z Wielkiej Brytanii. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba, co przełoży się na ilość łapek w górę oraz komentarzy pod filmikiem. Jeżeli, drogi widzu, trafiłeś na moje nagranie również po raz pierwszy, to koniecznie zasubskrybuj. Ciebie to tak naprawdę nic nie kosztuje, a mnie pomoże rozwinąć mój kanał. Moi drodzy, na dzisiaj to tyle z mojej strony. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku na kanale Stacja Emigracja. Cześć!